F, N i T będzie.
Siema, siemaneczko, z tej strony Pokkemon123 i
308 Darianela.
Alutowiec i Mafia, a dzisiaj będziemy grać w Uno Reverse. Znaczy w Uno.
<laughs> No.
Dobra. Dlatego to już widzimy się w grze. Dobra, to wczytało i gramy w Uno Reverse.
No.
O, to trzeba wyłączyć, to trzeba wyłączyć, bo to, że to dodaje karty.
O, no. No.
Dobra, dajcie go to ready, ready.
O kurde.
Co wy zrobiliście?
Wyłączyłem bez, wyłączyłem akurat.
Co wyłączyłeś?
Że bez botów będzie.
A, to dobrze.
Dobra, panowie, lecimy z nimi.
Dobra, to... Ale nie ma botów, mówiłem.
Co jest? Czemu w ogóle dobiera się? Co jest? 7 kart się dobiera?
No, no. Kto zaczyna?
No tak, 7 kart się dobiera.
Mafia zaczyna.
Ja zaczynam. No to dawaj.
Czekam w kolejce.
Pokémon, ty w ogóle nagrywasz? Mm.
Nagrywam.
A, dobra.
Dobra, 1000 expa.
O, moja kolejka.
30 tysięcy expa.
Którą liczbę dać? Dam, nie, dam to.
B.
<clears throat>
Dobra, teraz może... O. Jaki?
Jaki kolor?
No co?
To chcę.
Spróbuj wziąć jakiś gówniany, nie?
Daj żółty.
O, red!
O no nie!
Red?
No dobra, ja będę.
Co to jest red? Jakiś sakanie. O kurde, po co ja położyłem dynkę, tak bym mógł zmienić kolor. Siódemki nie to. Dobra, daję to.
Uno River.
Dzięki.
Słów, dziękuję ci.
Nie mam nic innego, muszę to. Sorry.
Dobrze, że nie dla mnie.
Teraz ja.
Co? Aha, dla mnie?
Hehehe.
No nie wytrzymam zaraz tego oni. Dobra, ma tylko 3 karty?
Teraz ja.
<laughs>
Ja mam 4.
Co jest? To jest niesprawiedliwe.
I say, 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 I say, say, say.
Ej, sorry, ale mogę tylko jedną kartę położyć.
Wait. O Jezus Maryjka.
Nie!
Co to jest? Co zostaje?
Ale może jeszcze...
Nie miałem nic.
O kurde,
Ale czemu red? Nie, czemu red?
Ja też dobieram.
Bo właśnie też nie wiem.
Czemu red?
A czemu tak dużo Pokemonowi tak dużo dobiera?
Ja pierdzielę, no. Jak smutne kotki w piwnicy.
Ta gra jest chyba jakaś zbugowana, nie?
Na jaki kolor się zmieniło? Bo ja nie wiem.
Na czerwony.
A, dobra.
No super. O dobra, jedno mi dało tylko. Czekaj, Jezu, co ja zrobię. Dobra. I say, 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 I say, say, say.
Ła!
Wait.
Niestety, ale nic nie ma.
They don't.
Ha!
Żartowałem.
Nie.
<laughs>
Kurde.
Nie, nie dawaj, że wszystko... Ej, Dorian, ty masz? A ty masz?
Hej.
Może.
<laughs>
Oha, 3! Ale go porobiliśmy. Co? Ej, sorry, nic innego nie mam, tak na serio.
Ej, w sumie to dobrze, że mi tak zrobiliście, bo ja nie mam żadnej karty, żeby położyć.
To ale wiesz, że teraz masz 3 kolejki stoisz.
Teraz moja kolej, dobra. Co postawić?
Czemu trzy kolejki?
Nie piątka, a nie, trójka.
Nie, co? Co?
No nie.
Czwórka dajesz?
Dobra.
No ja tego tak nigdy nie grałem, ja to grałem zawsze inaczej. Ta gra jest jakoś taka trochę zbagowana.
Dawajcie panowie, panowie.
To.
Ej, weź połóż coś do dobierania na Doriana, bo ma 2
Trójka?
Nie!
karty.
Tylko spróbuj mi dać coś.
Trójka zielona.
O. Jak zrobić Uno?
No nie, nie ma. O!
Masz Uno już.
A, to super.
Nie, ja tego nie położę, ja tego nie położę.
Nie trzymam.
Ja tego nie...
O, aj, hej, hej, ho, o, o.
No bo moja jedyna karta to jest to. I ja to położę, bo nie mogę nic innego położyć.
O nie!
Nie.
Nie, dobrał, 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 dobrał.
Czemu mi...
Dorwał, dorwał.
Dorbał, dobrał, dorbał, dorbał.
Plus 3.
<laughs>
Do mnie? Do mnie!
Haha. Haha.
Mustrafna nara. A czemu to?
Ja mam blue, szybko.
Aha. Ja nawet nie miałem ruchu. Czemu mi dobrało?
Musisz mu dać coś na dobieranie musisz coś dać.
Ja nie mam! Ja to tylko mam, mogę.
No to wygrał. Jest! Dobrze, dobrze, dobrze. Co?
Hehe.
Porobiłem was, tak naprawdę nie miałem niebieskiego.
Ej, fogle, fogle, widzieliście fogle. Ej, następny level mam XD.
Aha.
To ile z tego ekstra?
Czekajcie, trzeba stack plus.
Trzeci stack plus.
Wyłącz to gówno.
Stack stop, stack stop.
Nie no, nie wyłączajcie.
No nie, bo to będzie dobierało randomowo.
No dobrze.
Co to jest draft until
Nie!
Tak.
playable?
Nie, to właśnie niedobrze.
Nie wyłączajcie nic. Wy psujecie tą grę.
Ale tak się nie gra. To jest tylko... Weźcie go... Weź ktoś zacznij.
A ta gra jest taka zepsuta, nie?
Idę do was.
Skąd on ma kulkę?
Wyłącz!
<laughs> No weź coś za... Dobra, nie.
A zróbcie to normalnie, no.
Właśnie tak jak było wcześniej, a nie, że...
Let's go! Let's go! Nikt nie będzie randomowo dobierał kart.
Jak do dobierał kartę, ogarnął.
Sławik,
No nie będziesz randomowo dobierał kart.
ty zepsułeś tą grę, bo kurde, weźcie go wywalić.
Ale tak się nie robi.
Nie!
Tak się nie gra normalnie. Tak się nie gra normalnie. To jest tak... To jest jakiś dyrdymał... To jest jakiś dyrdymał właściciela. Tak się nie gra w Uno. Ty kiedyś grałeś w prawdziwe Uno?
Będę właściciel.
Grałem.
W prawdziwym życiu.
Tak.
Grałeś, ale chyba nie umiesz grać.
No
I nawet ja nie umiem angielskiego, dlatego.
Let's go.
No serio?
Dobra, co by tutaj dać? Najlepiej by się sprzedawała +2. A, nie mogę.
Nie!
A!
A nie można, bo on pewnie ma inny kolor.
Nie, nie rób tego!
Nie robię.
Aha, dwa położył.
Ej, ale skąd to? Ej, ale skąd byś wiedział, że to ty byś dostał? Żeby Dorian dostał.
Aha, ja nic nie mam.
Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, bo ja w ogóle nie... Jaki kolor? Dobra, o, green.
Green.
Fajny kolor.
Rewe... Ej. A.
Ej, bo ja mogę położyć teraz. Nie, ty masz.
Rewer.
Katora to. To teraz? Ja powiem.
Reverse!
O, dzięki.
No nie no!
Kiedy ja będę w końcu?
Nie, bo my będziemy cały czas reverse kładli. A.
Już nie mam, sorry. <laughs> Już nie miałem.
Ono River!
O, dzięki.
<laughs> No, reverse!
Dziewiątka!
Daj mi rewerse.
Ja nie mam reversa. Ja nie mam reversa.
No co to jest, no?
No, wybombiaj no, bo my
Ale.
Wybombiaj!
nagrywamy film.
Wybombiajcie no!
Nie zapraszaj go.
Ja go nie zapraszam.
Ja go nawet nie mam znać.
To jest mój kolega, ale on sam dołącza.
+2.
A ty masz
Dobra.
Okej, więc...
kolegów?
A, mogę to oddać.
Ja nie mogę nic położyć, a była moja tura.
To to.
Czemu?
Uaaaa!
No nie no, jak masz przecież, jak ktoś ci daje plus, to nie możesz położyć, nie?
To bez sensu.
Papa!
To tak zawsze się grało.
<laughs>
Bez sensu, chłopie.
No to ja nie mam koloru. Jaki chcecie kolor?
Zielony,
Zielony!
Zielony, zielony, zielony.
zielony!
Red czy blue? Blue. Red, blue.
Green, green,
Zielony!
Zielony!
green, green, green.
Green!
Green.
Ale ja nie mam green, <laughs> dlatego.
Aha.
Miałeś green przecież.
Nie miałem green. Ja mówiłem blue albo red.
0.
Ej, to ty jednak umiesz angielski.
Dobra, to ja zmienię kolor.
No tylko trochę. <laughs>
Ja zmieniam kolor.
I'm so... No.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Dobrze! Ej, Sałat, masz Uno Reverse? Masz Uno Reverse?
Nie mam, nie mam.
I'm so angry.
Znaczy mam Uno Reverse, mam, kurde.
I'm so sad. I hate
Mam Uno Reverse.
Ja.
this game.
2.
To wie, no to za chwilę połóż. Za chwilę połóż.
No ej! Przecież też miałem +2, ale bezsensowna jest ta gra.
To wiesz, co ja położę? Nie mam nic, muszę. Ej, sałat muszę, sorry.
No nie no ty!
Ja nie miałem nic innego, nie miałem nic innego, serio.
Teraz ja, dam siódemkę. Ajajajaj.
Mówiłem.
To nie fair to jest.
Masz.
O.
I powinno się dać położyć schodki albo numerki dwa, albo trzy.
Ale to są schodki, schodki to jest Makała, nie no.
No ale czemu ja dostałem dwie karty?
Nie, w Uno też są.
No bo nie miałeś takich kart do położenia.
Nie ma.
No nie miałem żadnych kart do położenia i tylko jedną się bierze.
Kto to? Kto to?
Aha, ja chyba rozumiem tą grę, tylko jaką masz liczbę, tyle kart dostajesz.
Tak się śmiejesz, to dostaniesz.
Chyba. Czy jakoś tak.
No nie no.
Red? Kto dał Reda?
Nie no, brat do mnie dzwoni, dobra, nie odbieram.
No ty bambinku najgorszy.
O dobra, jest, tylko jedną kartę mi dało.
O, dobra.
Tylko piki, się daliście.
No to ale dał red.
No, taka.
Red jest brzydki.
Pom.
<laughs> Red jest brzydki. <laughs> Pop Pokémon. Red jest brzydki.
Ja nie lubię. O, let's go!
Dobrze, co nie? Dobrze, dobrze.
Żółtaczka, ale ja nie mam drugiej żółtaczki.
Uno reverse!
Ha.
O kurde, o kurde.
Co jest? Co jest? Co jest?
Ej, ja bym dostał! Ja bym dostał!
Uno River.
O.
Ej, ja bym dostał tę kartę, jakby nie Dorian.
Uno.
Aj, teraz ja.
Uno, on ma uno. Co teraz zrobić?
Ja nie mam nic.
Musisz mu dobrać karty.
Ja mam tylko szóstkę!
Musisz dać mu do dobierania kart.
Nie do żadnej karty.
Dobra.
Nie, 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 żadne dobieranie kart.
Biorę piątkę.
Nie no,
Jest!
Let's go!
piątka!
Yes!
Let's go! Let's go!
Let's go, let's go.
O.
Czwórkę dał.
Uno!
Nie.
Czwórka.
Czwórka, okej.
Gramy na czwórkach? A, spoko.
Ósemka, trójka.
No.
Jest!
Nie!
Tak, jest!
Ja nie mogę.
Ej, what the fuck, czemu tutaj milion kart? Ta gra jest zepsuta jakaś.
Nie wiem.
No bo po prostu nie masz farta jakby. Sam się ma farta.
Siódemka, let's go! Ale nie, on ma przecież czerwony!
Chyba to.
On ma...
Haha!
No to debilu.
O, to na niego było położone, to dobra, to ja położę to.
O nie. Jest, dobra, let's go, mam fartę, tylko jedno mi dobiera.
Zabieram to. O jest!
No, ile mi dobierze?
No.
O, ma uno, on ma uno, on ma uno!
No i czemu mi ty milion kart dobiera?
Aha!
Tak się ze mnie śmiałeś, to masz.
Ale ty masz uno, Ej, Ari...
No nie. O, dobrze.
Ale się z ciebie nie śmiam.
Tak.
Nie, nie, nie.
I
Nie.
Połóż coś dobrego na Pokemona, żeby nie wygrał!
Oj, zrobię to.
<laughs> Proszę, plus 4.
<laughs> I pewnie mu jeszcze randomowo dobierze 10 kart, jakby...
Dobrze! Nice. No, XD.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nie, dobra. Ej, sorry, ale muszę to zrobić.
No nie. No, zielony lub czerwony. Wszystko, żeby nie niebieski.
Zielony! Zielony!
Dobrze, dziękuję. Patrz, co mu robię. Puu.
O.
Pała! Pała dla Pokemona!
Dobrze, dzięki, dzięki, dzięki.
Bek!
Nie no, ja nie mam karty. A, super.
O kurde, jak to trwa.
No ile? No, what the fuck? To super gra, nie?
Ciężko wygrać.
Super gra.
Ta gra jest jakaś zepsuta, nie?
Tu, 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 tu. Kotki wywis.
Bum!
Złote kotki.
Tylko spróbuj mi dać plus, nie?
Haha, dzięki!
Nie. <laughs> O.
O!
Nie. No.
Ulu!
Który kolorek?
Ohoho! Nie, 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 nie!
Który chcecie kolorek? Który chcecie?
Czerwony.
Żółty, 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 żółty.
Dobra, czerwony albo żółty. Niech ci będzie.
Dobra, to ja daję blue.
Zielony, zielony.
Aha.
Ja pie.
No nie mogę! O, karma, karma wróci, karma wróci, nie?
Nie, nie, nie!
Odwróćcie mi kolejkę, odwróćcie mi kolejkę, odwróćcie mi kolejkę, proszę was.
Ale mało!
Odwróćcie mi kolejkę, karma wróci. Dziękuję ci, kocham cię, kocham cię.
Kolejka.
Ej!
Shiton!
A już wiemy, że on... Ej, wiemy, że Dorian jest gejem, bo powiedział, że mnie kocha.
Nie, nie, debilu.
<laughs>
Co jest? Ej, Dorian, nie spodziewałeś się, że wszystkiego, jakby, wiesz, ja nie oceniam, ale...
Nie o to chodzi. Debilu, nie o to chodzi. Co to jest? Co? To dla mnie?
Yellow! No nie!
Ile? Jaki kolor? Jaki kolor?
Nie wiem.
Yellow, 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 yellow.
No możesz
A, no to nie mam.
Ej, połóż coś na sałata.
dać yellow.
To będziemy...
Połóż coś na sałata.
Jaki kolor chcecie?
No jak? Nie wiem, daj yellow.
Yellow, yellow, yellow.
Niebieski, niebieski, niebieski! Niebieski.
Niebieski albo yellow, albo green, albo red.
Yellow, yellow.
O, green.
Aha.
To masz.
O, dobra, <laughs> ja nie mam green, ale spoko.
<laughs>
Chociaż on będzie dobierał.
Dobra, to.
Mhm.
Czemu to jest nie fair?
S? Tylko jedną kartę mi dobiera.
O, w końcu. A co ja mogę położyć na to XD? A do...
Nie wiem, co mogę położyć.
Mam to. Tyryryryryryrym.
Dobra, co mogę teraz dać?
Ej, bo mafia ma czerwony!
O!
Mafia ma czerwony!
No mam. Nie, nie, nie!
Nie. <laughs> Dobrze.
<laughs>
To...
Co? Aha.
Oj, oj.
Co?
Ale przecież mam! To jest nie fair!
No tak, bo ta gra jest zepsuta ogólnie.
Nie, bo ty tak ustawiłeś w ustawieniach, że tak nie można.
Karma plus 2.
Nie.
Aha, chciałem do Doriana podbić sobie plus 4.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Skip tu. A co?
To dla mnie?
Co?
<laughs>
Widzisz, przed czym cię uchroniłem? Dorian, widzisz, przed czym cię uchroniłem?
Jezu, dziękuję ci.
Co ja mogę dać? Aha, nic nie mogę dać.
Chłop ma milion kart, nie?
No, Dorian, widzisz, przed czym cię uchroniłem?
Ja też teraz to zrobiłem.
No.
Chłopie, to się nie da wygrać.
Da się wygrać.
No tak, ta gra jest ogólnie trochę zepsuta.
Tylko gra jest za bardzo zacięta.
Dwa?
Dwuja! Dwuja z matmy!
O.
Dwoje dwa.
Ej, jeszcze kładę 9 kart i mam zadanie zrobione. Jakby.
Chwila, czekaj, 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 czekaj.
Też muszę tylko 9 kart położyć. To zrobione.
Ja też. Ja też 9.
Co położyłeś? 41?
A ja muszę jeszcze milion kart położyć.
No, położyłem 41, no.
Ja też położyłem 41 XD.
Ja też. Ja też.
O, dobra, nie mam, dobra.
O!
Nie!
O!
Nie!
O!
A, dobra.
<laughs> O, ej, teraz nie miałem stopa, w razie czego. Teraz się nie mogłem uchronić.
To ja. <clears throat> Tarara, nikt tego nie słyszał.
Dobra. Co ty dałeś?
Co to jest?
Co ty dałeś?
Szóstkę dał.
To jest, nie, to jest dziewiątka. Nie, co jest?
To jest szóstka, jest kreska na dole.
Na dole kreska mówisz? Dobra, to ja zmieniłbym może trójka.
A kreska...
O, dobrze, dobrze, dobrze. Sigma, Sigma.
Ej, to jest taka...
Kolejna trójka.
Ej, to jest ta karta, ta, o której mówiłeś, że masz jeszcze że masz żółtą? To ta?
Kurde, ja mam 3, 5 żółtaczki.
O kurde.
Dobra, zmieniam kolor na żółty.
Nie, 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 nie.
3 godziny później. Ale ta gra jest serio zepsuta.
Czyli ja mam najmniej...
Ej, ale...
Sorry, nie mogę nic zrobić innego.
To dwa?
Dziękuję ci.
Jej!
Dziękuję ci. Dziękuję ci, że...
Jej!
Nie, w sumie to ci nie dziękuję, ale dziękuję.
Aha, aha, luksusek.
Aha, to nieźle.
A ja nie mam żadnej karty, żeby położyć.
Jak to?
Masz na pewno jakąś.
Czekaj, sort. Ej.
Jakąś musisz mieć. A chyba że masz +2 na Pokemona, to idealnie.
<laughs> Tak?
No tak. <laughs>
Masz, proszę, odpłać mu się.
Dobrze.
O, ty nienawidzę cię.
Co teraz jest? A! Aha, nie mogę tego. Co ja mówię?
Jest sobie.
O! O!
O, dobra, to jest tylko zmiana koloru.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Dobra, dzięki.
Jej, dziękuję sama. Aluszek.
Nie, nie!
Blue!
Nie, no czemu blue? Ja już nie mam blue dosłownie.
Blue jest
Musicie go zatrzymać, daj mu na dobieranie.
No ja nic nie...
Ja nie mam!
No ja też nie mam nic.
Aha, aha.
Aha.
Jeszcze 5 kart, jeszcze 5 kart, jeszcze 5 kart! Mam zrobione...
Proszę, dam ci to.
O!
Kurwa, już wyłącz, bo Doriana nie wpuściliśmy do domu.
Co teraz? Nie wiem teraz, dobra.
Teraz... Jest Dorian.
Ja?
Haha! Jak nie zmieni się na inny kolor, to już mam! Haha!
Czwórka.
Jak nie zmieni się na inny kolor, to już mam.
No nie, dobrze.
Nie zmieni się na inny kolor, to już mam.
Wiem, wiem.
Uuu. Uuu.
No!
<laughs> Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie.
Ile?
<laughs>
Ile? Ile?
Ja pierdzielę.
Ja dosłownie dostałem 13 kart!
Ile chłop suka? 12.
I nie mogę znaleźć karty. O, mam!
<laughs> Jezus. No ty debilu! Nienawidzę cię.
<laughs> Ile dostał K?
Nienawidzę cię.
Co ty nie dobierałeś? Tyle.
A czemu plus?
Bo to jest tylko plus 4.
Aha.
Ej, karty sałata i karty Pokemona tworzą łącznie tyle, ile ja mam.
Co? Żółta.
Ej, ogólnie to ta gra trwa 3 godziny już, ale dobra.
A już nie. Teraz...
Kurde, bo
Jeszcze dwie karty! Jeszcze dwie karty! O, dzięki.
Aha.
Proszę.
I dzięki, mordzia.
Ej, jakby Dorian Alus są razem w teamie, a ja jestem w teamie z mafią.
Pomimo, że mnie prawie zabiłaś, ale dobra.
Ja bym jakby, czuję się, jakbym był w teamie z mafią, a wy byliście razem w teamie. Dobra, masz. Wieciu.
Nie no.
Dobrze, dobrze.
Ej, masz coś na dobieranie sałat?
No mam, wiesz? Nie mam.
A nie, ja to ustawiłem, że tak to byś położył! Sorry, sorry.
Co?
Ale mu <laughs> No i co, Pokémon?
<laughs> Karma Pokémon.
Jesteśmy równi!
No Alus przegrywa, a teraz prawie wygrywa.
Równy to może być zły. Co?
W sumie to pierwsza karta, jaka mi się wyświetliła.
Korol zielony.
Dobrze, dobrze.
Jej.
No nie! No nie!
Ha!
No nie!
Karma wraca, Mieciu.
Ale ja nic nie mam!
No to trudno.
A, trójka!
Aha, tego trójkę.
Je, mam zadanie! Już zrobione dawno w sumie.
<laughs>
<laughs>
No nie zesraj się, chłopie.
<laughs>
To takie ho, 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 ho.
Jeszcze trzy.
No, źle. Pokémon to małpa.
To jest najważniejsze, co...
<laughs> Aj, co ja zrobiłem? Sorry, Alus.
Dziękuję, mordzio.
Nie lubię cię!
Sorry.
Od dzisiaj nie...
Ja ciebie też.
Je!
Porąbała mi się głowa.
Dobrze.
No.
Je!
<laughs> Uchroniłem Alusa.
Nie, sałata ochroniłaś.
No ale ja nie mam karty przecież.
No
A, taką mam. No ja nie chcę kłaść.
No to musisz.
Musisz, nie da się nie kłaść.
Nie no, serio.
to musisz kłaść.
No płacz, no.
Nie chcę mu tego robić. Sorry.
Bo pewnie położy +4.
No sorry, no nie miałem nic innego, no.
Dobrze!
Uuu! O kurde, ile on ma kart? 13 tak się...
Przepraszam cię, nie miałem nic innego.
Ciupapu!
Papu!
Co to jest?
No.
Kurde, wywalcie go, wywalcie go.
Pokémon! Pokémon!
Wywalcie ich.
Dobra, wywal go, wywal go, wywal go!
To nie jest ściśnięty, jeszcze gorzej!
Wywal go, wywal go. Dobrze.
Dobrze.
Nie.
Ej, komar u mnie lata, komar u mnie lata!
<laughs> Komara to ty masz.
Gdzie indziej.
<laughs>
<laughs> Słyszałeś, jaki komar wielki?
Ej, ta runda już trwa pół godziny dosłownie.
Kurde. <laughs> Kto wygra?
Ja sobie sortowałem karty.
Mafia.
Dwójka.
No tak.
Ósemka.
Ósemka!
Co ja mogę dać? Całego? To mogę dać?
Możesz coś dać dobrego, żeby...
Na zielony, daj na zielony, daj na zielony lub niebieskie, zielone lub niebieskie.
Daj niebieskie, daj niebieskie, nie mam zielonego, daj niebieskie!
A ja nawet nie mam takiej karty nawet.
Dobrze, to też jest dobre, to też jest dobre.
O, to też jest dobre. Nawet całkiem.
No.
O jest! Uratowałaś mnie cała.
Ale to nie ja.
<laughs>
Jak to nie?
Blok.
To ja, Dorian. Jezus Maria.
Ej, dobra.
Wiesz, zdarzyła się awaria.
Daj na niebieskie, na niebieskie, na niebieskie, na
Ej, bo mafia to wygra, on ma jedną kartę.
Ja, dobra, teraz ja, teraz ja.
niebieskie.
Sałat wygra.
Niebieskie, niebieskie, proszę.
Dobra, ale ja nie mam niebieskiego.
Niebieskie.
Kto to jest?
Nie, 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 nie.
Pa ile mu dobiera, pa ile mu dobiera, miał jedną kartę.
Kurde. Wywalcie go, czekaj.
Sorry. Albo dobrze, dobrze. Ty przynajmniej wygraj, ty przynajmniej wygraj.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ej! Daj mi położyć, żebym miał 9!
Dziękuję bardzo serdecznie.
Ej, weź zmień na jakiś inny kolor. <laughs>
Mogłeś do mnie dać obrót spraw.
Nie mogę.
No ja mówię, że ja...
<laughs>
No się mówię, że ja nie mam zielonego.
No trudno.
Nie miałem nic, żeby zmienić.
Sortuję sobie karty.
A, co teraz?
Ale co? O ja! Mam to! Mam to!
<laughs>
Brawo. Pokémon. Przepraszam. Masz coś na dobieranie?
Plus 4.
Nie.
Ale nie da się, nie da się tak.
O.
Ja to moje szczęście.
Plus 4, nie, to plus 2.
Dobra, jest. Przynajmniej mam czerwoną.
Rata dam.
Czemu ja jak zawsze mam najwięcej kart?
A to dobrze w sumie. Nie wiem. Ej, weź zmień, daj Uno Reverse.
Czerwonia.
Proszę, daj Uno Reverse, bo ja nie chcę na ciebie kłaść kart.
Dobra, dobra, na jaki kolor zmienić, chłopaczki?
Nie. Nienawidzę cię.
Daj, nie, daj,
Niebieski! Niebieski lub
Nienawidzę cię.
zielony, zielony, zielony,
czerwony.
Czerwony?
zielony.
Nienawidzę cię.
Niebieski lub czerwony.
Okej, to daj czerwony.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Siema. Ja pierleon.
Ej, zamieńcie mi kolejkę, please.
Co?
Ej, tak naprawdę to ja nie mam zielonego, tylko cię trollowałem.
Przepraszam, przepraszam.
Lol.
O, dobrze.
No.
Dobra, to jaki kolor?
Przepraszam, ale ja nic innego nie mam. No
Jaki
Kolor...
weźcie go, wyrzućcie.
kolor?
Żółtaczka, żółtaczka.
Leon, wywalaj!
A Alus, jaki chcesz?
No czemu?
Alus, jaki chcesz kolor?
Daj czerwony.
Oka. No przecież jest czerwony.
No tutaj jeszcze raz czerwony.
Nie daj zielony, albo żółty, żółtaczkę.
Żółtaczka, żółtaczka, żółtaczka.
<laughs> Żółtaczkę daj.
To niech będzie żółtaczka.
Jest! <laughs> Żółtaczka!
Dobrze.
Pała!
Przepraszam, nic innego nie mam.
Ej, czemu Sałat ma takie dobre karty, że ciągle skip, skip, skip.
No raz.
I let's go!
Nie, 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 nie!
Let's go! Let's go! Nie mam teraz najwięcej kart!
Nic innego nie mam.
Let's go!
<laughs>
To trochę już długo trwa.
Nie mam teraz najwięcej kart! Let's go!
Co dostałeś?
Ja dostałem!
Teraz ja. Przepraszam, ale znowu muszę to zrobić.
Przepraszam. Nie.
Ja mogę jeszcze dokończyć.
Przepraszam.
Nie dam rady w minutę.
Ajaj, chłopie. Walka.
O!
Nie.
Przepraszam cię, Alus, przepraszam, nie chciałam tego robić.
Czemu zawsze ja mam najwięcej kart?
Przepraszam, przepraszam.
No sam znowu.
<laughs>
Na pewno.
Ja wszystkich przepraszam, nie? Nie no, zmieńcie kolor, ja nie mam niebieskiego.
A. Dobra.
Zmień
Masz coś na
On ma
kolor.
dobieranie?
niebieski, on ma niebieski, on ma niebieski!
Zmień kolor.
Dobrze!
Serio?
Tak.
Ja sobie sortuję karty XD.
Chłopaki, już byśmy skończyli tę rundę, bo ona już trwa 3 godziny.
Mam to gdzieś.
No.
No nie!
Co by tutaj dać? Może trójkę?
Coś na dobieranie, na dobieranie, na dobieranie, na dobieranie.
Nie.
Okej, to daję to.
I dostanę plus 12 to... O, dobra.
Na dobieranie! Karta na dobieranie to jest siódemka!
<laughs> No tak, ja też myślałeś.
Dobrze! Bo już nie będę na ciebie kładł.
Aha.
No dziękuję. Teraz na mnie będziesz kładł, dziękuję.
<laughs> I na mnie potem.
Nawet oceny nie dostaniesz, tylko minusa!
O nie!
O!
<laughs>
Mam coś może lepszego?
Ej, muszę coś na... Ej, Pokémon, ej, Sałat, weź mi coś na dobieranie połóż, bo ja nie mam nic na dobieranie, żeby mu położyć.
Dobra, to masz.
Ty, nic mi to nie dało, XD.
Wreszcie.
Nie, co?
No nie.
O kurde! I dziękuję serdecznie bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i pa!